Byłby prawidłowo in the world, no. No ale taki nick chciał samotny. Dostałem najbardziej survową mapę ever. Bez kitu. Nie graliśmy dzisiaj na Haddonie, ale no po prostu mam chęć zdiskonektować, jak widzę tę mapę. No, mam cię! Dobrze. Dać adepta na surwy wymóg dwóch klipów, aby surwy by płakały? Płakałyby. A mnie się tu dobrze gra, powiem ci. Zależy jakim killerem. Ale mnie się średnio podoba. No dobra. Barbę. Wracamy się, bo ja nie mam jeszcze żadnego targetu tak naprawdę. Dobry? Dobra latarka, ziomek. Pan Adam. Możemy iść. Chociaż wolałbym tak naprawdę tę Zarinkę, bo fajnie by było przytunelować jednak coś, bo jeszcze nie wiem, jaki to jest teamek. Niestety czasem mam hehe miękkie serce. Ojojoj, latareczkę zgubiłeś. Mam czasem takie miękkie serce i nie tuneluję, a potem się okazuje, że to mi przegrywa gierkę. Nie wiem, co ty robisz. Ziomek, dobra latarka <laughs> zawsze do usług, jep. No i pierwszego gena skręcili, ale mamy dobre tempo. Jaki zdziwiony. Kurde! Wszedłem na jego oczach do szafki. I jak on mnie znalazł? Chodźmy gdzieś tam. O, widzę scratch marki. Słyszę nawet typa. A, teraz nawet widzę. Tylko Klodeta póki co nie wisiała. Muszę to zapamiętać. Nie wiem, czy mi się uda. Spoko, paleta S.
Okej. WTF, czemu automat zablokował wiadomość? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Damy go do innych zdziwionych. Co? Nie chcę iść za Claudetą, ona jeszcze nie wisiała. Co prawda mamy dobre tempo. Ciap! Leżysz. No powiem wam, że chyba zrobimy tego adepta. Przeczytaj epizod na zakończenie. Jezu. Ogólnie tutaj Legion ma całkiem spoczko gierkę, bo taki Bilas już nie bardzo. Tak, Hillville ma tutaj przewalone zdecydowanie. Ja zresztą... Aha, ty się już poddałaś. Panisz mi buba. To ja nie wiem, czy zrobię adepta. Bo oni nie będą chcieli... Aha, no tak, DS, no przecież. Ale spoko, DS może być jak najbardziej. Biorąc pod uwagę, że robimy adepta. Oni nie kręcą jakoś mega genów. Spoko. To był tekst z kabaretu na Nówka Niebo. A to w takim razie ja nie znam tego na pamięć. Słyszałem to kiedyś, ale nie znam na pamięć. Przynajmniej tamta nie zdążyła się zabić na haku. Aha. Ja nie mam pytań. Mam nadzieję, że zrobię tego adepta, mimo tego, że oni się już tak naprawdę poddali. Na szczęście Buba ma fajne perki. Żółw. Franklin Barba są Cox. Żółw? Nie znałem takiego określenia. Ej, nikt jej nie podniósł? No ludzie, ogarnijcie tyłki. Bez kitu. No nie zrobię adepta. O, gena kręci. Bardzo dobrze. Muszę jeszcze... O! Myślałem, że tak zrobi. O, tutaj jesteś. Zgubiłem go na chwilę, ale usłyszałem w słuchawkach. Weź tu adepta. Jak nie Genrash, to... Jak nie Genrash, to chłopy się poddają. No.
O, naprawili ten błąd, że w szafkach było widać noże Trickstera. Dobra, ja widzę, że ona tam jest, ale ja muszę dać ściągnąć Adama, żeby zrobić adepta. Więc idę gdzie indziej. Nie musisz? Nie wiem. Nie wiem, wolę dać ściągnąć, żeby potem nie było, że adepta nie ma. Ja nawet nie patrzę w jego stronę. Weź tam sobie ściągaj, typie. Dobry? To jest właśnie zajebiste w reworku Buby, że możecie tak zrobić. Tylko trzeba uważać na obiekty, żeby tantruma nie dostać. O ile nie zwieje któryś włazem. No jeszcze włazu nie ma na mapie, nie? Ale teoretycznie, no w sumie mam 11 haków, nie? Więc może się uda. O! I masz i tak za krótkie pogonie na adepta. Możliwe. No ale to bambiki były, nie? Pytanie jeszcze, czy... O, dzień dobry. Tylko nie mów, że masz klucz. Chyba wejdzie tylko ten czwarty kill. Zobaczymy. No tu cię nie zrobię. A ona przez tamto okno przeskoczyła. Ta. Nie dam ci. Nie dam ci, bo muszę adepta zrobić. Tu mam hak, ale Buba najlepiej czuje się w piwnicy. Jest adepcik. Elegancko.